Witam Cię w moim gabinecie. W czym mogę Ci pomóc? Mhm. Mhm, rozumiem. Tak. Mhm. Okej, dobrze. Czy to jest Twoja pierwsza wizyta w naszej klinice? Tak, dobrze, to najpierw w takim razie założę Tobie kartotekę i zrobimy też taki krótki wywiad Twojego zdrowia. Dobrze, to poproszę imię, nazwisko. Mhm. Tak, adres zamieszkania. Mhm. Numer domu. Tak, jeszcze poproszę telefon kontaktowy. 4. Okej. Twój wiek? Dobrze, dobrze. Teraz zadam Ci parę takich podstawowych pytań odnośnie Twojego stanu zdrowia. Powiedz mi, czy chorujesz na coś przewlekle aktualnie? Mhm. Dobrze. I jakie leki bierzesz na stałe w takim razie? Mhm. Tak. Mhm. Jeszcze coś? Jakieś może jeszcze suplementy bierzesz też? Mhm. Tak. Okej. Powiedz mi, czy masz stwierdzone jakieś alergie, na przykład pokarmowe? Mhm. Mhm. Nie miałaś takich testów, dobrze. Czyli na razie nie wiesz. A czy może zauważyłaś, że po jakichś pokarmach gorzej się czujesz? Czy właśnie pogarsza ci się skóra? Nie. Dobrze. Nic takiego nie wystąpiło.
Powiedz mi w takim razie jeszcze, czy w Twojej rodzinie też występowały jakieś problemy skórne? Ktoś miał jakieś przypadłości? Mhm. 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 Dobrze. Jak byś opisała też rodzaj swojej skóry? Mhm. Mhm. Jaka była kiedyś, jaka jest teraz? Mhm. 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 Dobrze. Opisz mi teraz właśnie, jak mniej więcej przebiegało to te problemy tutaj z tymi rzeczami, które się podziały na twojej twarzy. Mhm. Kiedy to się zaczęło? Parę lat temu. Mhm. Mhm. Raz było trochę lepiej, raz trochę gorzej. Dobrze, rozumiem. Czyli tutaj z reguły na czole masz taką kaszkę, tak? Mhm. A na dole bardziej takie grudki. Mhm. Aha, jeszcze jest dosyć skłonna do zaczerwienień skóra. Dobrze. I teraz od jakiego czasu masz takie, właśnie pogorszyło ci się ten stan skóry? Mhm, od paru miesięcy. Paru miesięcy. A czy też leczyłaś się u innych dermatologów? Mhm. Tak, i czym byłaś leczona? Mhm. A w jakiej dawce to było? Mhm. Mhm. Aha, jeszcze taka maść, dobrze. To wszystko? Mhm. A inny dermatolog? Aha, potem było to.
I pamiętasz, jaka to była dawka? Aha. Tak? Mhm. Ile razy dziennie? Mhm. Dobrze. Mhm. O, proszę mi, powiedz mi teraz, opisz mi, jak teraz dbasz o swoją skórę, jak to wygląda, co bierzesz, jakieś właśnie suplementy, jakie kosmetyki, jak sobie z tym radzisz. Mhm. Mhm. Czyli masz takie kosmetyki apteczne. Mhm. Dobrze. Mhm. Maści, a takie punktowe też. Mhm. Okej, powiedz mi jeszcze, jak wygląda mniej więcej twoja dieta, czy na przykład jesz dużo słodyczy albo słonych rzeczy. Mhm. Mhm, tak różnie. Dobrze. A czy masz jakieś problemy ze snem albo ze stresem? Mhm. Mhm. Tak, mhm. Mhm. Ze snem średnio i sporo stresów. Mhm. Wieloma rzeczami się przejmujesz. Dobrze. Dobrze, w takim razie to wszystko. Teraz przejdziemy sobie do badania twojej skóry i zobaczymy, jak to faktycznie z bliska wygląda. Dobrze? Usiądź sobie tam na fotelu. Dobrze, ja się tutaj do ciebie troszkę zbliżę. I na razie tak się przyjrzę po prostu na górze faktycznie, na czole. Na czole masz taką drobną kaszkę, widzę, takie dosyć, ten obszar jest w miarę suchy, ale jednak nie wygląda to dobrze. Aha, poliki takie dosyć też suche, troszkę zaczerwienione i tutaj żuchwa to już takie bardziej takie grudki, tak, takie wypryski. Mhm.
Tak, dobrze. Jeszcze zrobimy takie bardziej dokładne badanie komputerowe i zobaczymy, jak wygląda właśnie te obszary, jak wygląda takie faktyczne, dogłębne nawodnienie Twojej skóry. Dobrze. Dobrze. I tak. Tak, obszar tych polików jest właśnie dosyć mocno odwodniony. Tutaj na brodzie ta skóra jest bardziej taka, ma skłonność do przetłuszczania się, do rogowacenia, do zatykania porów. Tak. I tutaj jeszcze na czole zobaczmy, co mi pokaże. Tak, tutaj jest taka skóra też trochę przesuszona. Trochę zatkane pory też są. Stąd te takie właśnie taka kaszka. Dobrze. Okej. Możesz usiąść już na krzesło. Powiem tak, że tutaj mamy jakby parę problemów na twojej skórze występuje. Bo na czole masz właśnie lekko przesuszoną, ale zarazem taką zatkaną skórę, dlatego robi ci się taka właśnie kaszka. Tutaj w strefie polików, w strefie środkowej twarzy masz skórę dosyć mocno przesuszoną, odwodnioną, taką wrażliwą. A typowo na żuchwie masz skórę jednak taką dosyć tłustą, łojtokową, więc też tutaj te pory ci się zatykają, stąd takie już właśnie Taki wysyp właśnie takich grudek. Mhm. W takim razie jeszcze może ja sobie pozwolę zrobić wymaz ze twojej skóry. Tak? Dobrze. Wezmę patyczek i tutaj najpierw zbadamy, jakie bakterie też, jak wygląda mikrobiom twojej skóry. Mhm. Jakie tutaj przeważają bakterie, żeby dobrać dobrze tobie leki. Tutaj po prostu jest, każdy obszar wymaga trochę innego leczenia. Tak, i jeszcze tutaj ze środka. Mhm. Dobrze. Dobrze, to dodamy do laboratorium do zbadania. Tak. Więc, tak jak mówię, występują tu w zasadzie takie trzy problemy. Na początek jeszcze warto by było zrobić parę badań kontrolnych z krwi, żeby pewne podstawowe rzeczy wyeliminować, jakieś inne podłoża chorobowe. Tak. Więc dobrze, napiszę Ci skierowanko na badanie w pierwszej kolejności tarczycy. TSH. I tak. Tarczyca oraz hormony też. Testosteron, tak. Progesteron. I jeszcze. Dodamy sobie jeszcze może kortyzol. Też warto sprawdzić. Dobrze. Tutaj te dwa badanka na razie wystarczą. Tak.
Dobrze. Tutaj jest skierowanko dla Ciebie, żeby jednak sprawdzić, czy byśmy tak nie leczyli zupełnie na oślep oczywiście, tylko tutaj jak będziemy mieć wynik tych badań oraz wyniki wymazu z Twojej skóry, wtedy będę mogła lepiej dostosować taką terapię bardziej celowaną, już bardziej indywidualnie dopasowaną do Twojej skóry, jeżeli wyjdą tam jakieś nieprawidłowości. Na ten moment, na ten miesiąc pierwszy przepiszę Ci troszkę inne kosmetyki, maści oraz pewne takie dobrej jakości suplementy. Na razie jeszcze bym się wstrzymała z jakimiś antybiotykami, bo to obciąża organizm dosyć mocno, a tak naprawdę dokładnie nie wiemy, jaka jest przyczyna tutaj właśnie tych rzeczy, które dzieją się na Twojej skórze. Więc to tylko by jeszcze obciążyło organizm, takie no od razu pójście w antybiotyki. Dobrze, dobrze. Więc przypiszę Ci maść na te grudki. Jedną maść na tą kaszkę też. I taki krem bardzo dobrze natłuszczający i nawilżający na tą suchą partię skóry. Tak. Potem suplement z kompleksem witamin, które bardzo dobrze działają na skórę. No oczywiście też takie zalecenie, żeby postarać się mniej jeść słodyczy, pić więcej wody zdecydowanie. Bo to też jest ważne ogólnie dla kondycji skóry. I tak, tutaj taki żel do mycia hipoalergiczny oraz tak, taki krem, który wyrównuje sebum na twarzy. Dobrze. No i też spróbować Spróbować się trochę mniej stresować, tak? Mhm. Zmniejszyć stres, może chodzić na jakieś spacery, zająć się jakimś hobby. Mhm. To też czy może nawet pójść do jakiegoś specjalisty, psychologa. No ale to już tak dodatkowo. Na razie tutaj musimy mieć wyniki badań. Dobrze, to dla Ciebie. A więc tak, myślę, że no musimy mieć ten kompleksowe badania zrobione i wtedy będzie mi łatwiej już Tobie lepiej dopasować leki i kosmetyki. Te kosmetyki ogólnie są dobre i przy wielu innych też problemach skórnych dobrze, dobrze działają. Więc tak, tutaj sobie odnotuję. Czyli widzimy się za miesiąc, tak? Tutaj Cię już umówię. Mhm. Więc na razie postosuj sobie właśnie te kremy, maści, suplementy, więcej wody, więcej troszkę jakiś metod, form odstresowania się. Więc myślę, że po prostu na pewno te kosmetyki trochę Ci pomogą, załagodzą pewne stany, ale dopiero jak będę miała wyniki, to będę mogła Tobie lepiej pomóc. Mhm. Tak, tak, tu do wykupienia, tutaj skierowanka na badania. Tak, tak, widzimy się za miesiąc. Za miesiąc z tymi wynikami, już wtedy też będą wyniki wymazu z Twojej skóry. I tak. Mhm. Dobrze, dobrze, do widzenia. Do widzenia, wszystkiego dobrego. Do widzenia.